Wyborcze perspektywy numer osiem. Tak, szanowni Państwo, wczoraj omówiliśmy przypadki pewnego ministra obrony narodowej. Dzisiaj znów mamy przypadek premiera, który chce z niewiadomych przyczyn przed Trybunał Stanu postawić prezesa Narodowego Banku Polskiego. Jak tłumaczą sojusznicy koalicyjni premiera, chodzi o złą farbę czy złą jakość druku na banknotach. No i o to, że wykonuje swoją pracę tak, jak wykonuje swoją pracę. Że podejmuje decyzje, za które pobiera wynagrodzenie. Niezgodnie z oczekiwaniami pana premiera. No, szanowni państwo, <laughs> ja rozumiem kult jednostki, ale jeszcze, jeszcze jesteśmy trochę daleko. No jeszcze mamy tą demokrację, pseudodemokrację, bo tak naprawdę mamy biurokrację, a nie demokrację. A ja wiem, hmm, i pff, z czym to się wiąże, szanowni państwo? Ja bym panu premierowi polecał Platona poczytać trochę. Tam jest o ustrojach, o systemach politycznych, o zobowiązaniach obywatela wobec władcy, czyli to panu się spodoba, ale jest też władcy wobec obywatela. To już się panu nie spodoba. No ale to jest klasyka, podstawy, które tworzą cały nasz system obecny. Tak to, tak to wygląda i tak to jest. No i tego nie zmienimy, nie przeskoczymy, szanowni państwo, nad zasadami, które tworzyły naszą cywilizację. Jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy. Jesteśmy tacy, jacy jesteśmy. Wyrośliśmy na gruncie prawa rzymskiego i wyznania judeo-chrześcijańskiego. W zasadzie chrześcijaństwo trochę odbiło w bok, jeżeli chodzi o judaizm, no a potem jeszcze od chrześcijaństwa i judaizmu to już całkowicie odrębny system odbił islam. Ale nie mówimy tu teraz o religii. Pewne, że te trzy systemy, wiara w tego samego Boga, ale systemy też polityczne ukształtowały się zupełnie inaczej. I dzisiaj wzorce te bliskowschodnie, raczej muzułmańskie, są bliższe sercu obecnie rządzącej koalicji niż te pocentryczne, że tak powiem. Szanowni Państwo, wiele się nasłuchałem bzdur. Dzisiaj mieliśmy protest rolników ogólnokrajowy, marsze, blokady i nasłuchałem się wiele bzdur, powiem wam szczerze, zwłaszcza o Zielonym Ładzie i zwłaszcza od reprezentantów, od reprezentantów czy koalicji trzynastego grudnia. Dlaczego bzdur? No już wyjaśniam. Ponieważ oskarżano, że to wina PiSu, pisiorscy rolnicy. Szanowni Państwo, ja rozmawiałem z niektórymi rolnikami i oni głosowali, <laughs> nie uwierzycie, ale na, na partię, w której był Kołodziejczak, czyli Koło, na Hołownię. Znam takie osoby osobiście. No i na lewicę. Też niektórzy w mniejszym lub większym zakresie oddawali głosy. Prawo i Sprawiedliwość, no tutaj, w tym regionie, w którym ja mieszkam, to rolnicy sporadycznie głosowali na tą partię. Więc trudno mi powiedzieć, że dzisiaj protestują, a właśnie ci ludzie protestują, protestują zwolennicy Prawa i Sprawiedliwości. To tak samo, jak żeby, jakbyście powiedzieli, szanowni państwo, że mieszkańcy y, Turowa, którzy protestują, pracownicy Turowa są, pracownicy Turowa są y, zwolennikami PiSu, a głosowali na Platformę Obywatelską, więc tu nie bądźmy śmieszni. Zachowajmy chociaż pewną przyzwoitość i pewną też dla siebie samych szacun, pewną dozę szacunku. Zachowajmy, nie brnijmy w bzdury, które nigdy nie miały miejsca. Nie mogły mieć miejsca i nie będą nigdy miały miejsca. To, szanowni Państwo, jest podstawa dialogu. Żebyśmy byli logiczni, ale i też prawdomówni. Żebyśmy się trzymali pewnych zasad, a nie zasad, które wyznacza nam brukselski jakiś dyktator o niemiecko brzmiącym nazwisku, który tak naprawdę nie wie jeszcze, co chce zrobić. Szanowni Państwo, czytałem niedawno na dniach y, analizę polityki niemieckiej, przeprowadzoną w którejś z artykule. I podobno, szanowni Państwo, pan minister Pistorius, minister obrony narodowej Niemiec, który obiecał, jak to Niemcy będą reorganizować armię, tą armię, którą tak kocha pan minister obrony, y, obrony Polski, że Odbiurokratyzuje ją. Przecież, szanowni państwo, wiecie, że sto osiemdziesiąt tysięcy przyszedł, dowiedz-, przy, przyszedł na dniach, gdy przyszedł mm, na, i objął swoją funkcję minister obrony Niemiec, to na dniach się dowiedział, że y, co prawda na papierze masz, masz, drogi ministrze, sto osiemdziesiąt tysięcy, ale tak naprawdę sto pięćdziesiąt to są urzędnicy. A trzydzieści tysięcy to, to <laughs> no, jakby tu powiedzieć delikatnie, no cóż. Y, minister użył bardziej dosadnych słów zamiast swojego adwersarza, który gadał mu takie bzdury. No chciał odbiurokratyzować, powiedziano mu, że pieniądze dostanie. Teraz się okazuje, że te pieniądze da y, Polska. Bo Niemcy czekają, aż Polacy im dadzą. Stąd też pomysł y, robienia tej brygady pięciotysięcznej. Mm, I tutaj mam jedną uwagę. Mm, takie oddziały, takie brygady, takie dywizje już powstają, powstają z, z, hmm, z pomysłu pod egidą Paryża. Okazuje się, że te stany osobowe, o których ja myślałem, o których się uczyłem, już nie są aktualne. Jedna dywizja francuska liczy dwadzieścia cztery tysiące żołnierzy, druga też. Mają dwie. No i są gotowi bronić w każdym, w każdym momencie swoich europejskich sojuszników NATO, w każdym momencie, w którym są zagrożone interesy francuskie. Nie do końca wszyscy to zrozumieli, ale ja bym tutaj na miejscu naszego pana premiera skupił się na tym, co mówi prezydent Macron, jego ludzie, naszych francuskich interesów. A wy, szanowni <laughs> rządzie trzynastej koalicji, trzynastego grudnia koalicja, tak, tak nazywamy tą koalicję trzynastego grudnia, chociaż niedługo będziemy nazywać ją koalicją naleśnikową ze względu na pewnego pana, który, no cóż, zachowuje się tak, jak się zachowuje, ale miejmy nadzieję, że jak weźmie tą ro-, rol, rolkę u pani mm, aktorki Jandy, to przestanie być politykiem. Oby. Powróżę mu bardzo dobrą i solidną tam karierę. Będzie się idealnie nadawał do właśnie takich przedstawień, jakie chce robić pani Janda. No, szanowni państwo, trzeba popierać polską, prawda, sztukę, polską kulturę. Przecież <laughs> mamy teraz rząd uśmiechniętej Polski. Złośliwi mówią, że rząd uśmiechniętej Polski, w ogóle uśmiechnięta Polska oznacza pałowanie, gazowanie, bicie, zamykanie Bez żadnych podstaw. No i jakoś tu się wpisuje ta decyzja, że prezes Narodowego Banku Polskiego zostanie postawiony przed komisją. Przed Trybunałem Stanu, nie przed komisją. Przed komisją to jeszcze mają paru wezwać polityków Prawa i Sprawiedliwości. Może im się tam coś wymknie. Na razie wymyka się spod kontroli cała ta komisja. Wszystkie trzy komisje działają tak, jak by powiedzieć, jakby niektórzy członkowie rozminęli się z rozumem. Pamiętacie, szanowni państwo, a może nie pamiętacie, taką dawno, dawno tę sztukę, odświeżyłem sobie to, sztukę w teatrze telewizji dla dzieci i tam było o pewnym, y, pewnym królu, który się naraził, naraził się jakiejś wiedźmie. Nie, nie, pani Lempart, nie, nie, na pewno nie. Nie podpowiadajcie mi, szanowni państwo. Nie, nie, nie też pani Żukowskiej, a do tej pani zaraz wrócimy. A bo to też jest ciekawa historia, ale to za chwilę. Natomiast, natomiast ten król, no, wiedźma, czarownica ukradła mu rozum. I chodził tak po całym, całym tym królestwie. Znaczy przypilnowali go, żeby nie opuścił miasta i tak dobrze. Czyli stolicy. I mu, i podchodził do ludzi, zanim go dworzanie nie, nie złapali, nie zamkli w jednej sali i krzyczał: Rozumku, gdzie jesteś? Rozumku, rozumku. No to do koalicji trzynastego grudnia wy tego nie znajdziecie, bo tego nie posiadacie. No z przykrością muszę to stwierdzić. Natomiast, szanowni państwo, trwa dziwna, yy, dziwna gra, dziwny festiwal bzdurnych zachowań niektórych dziennikarzy. Ja już mówiłem o pewnym panu mm, Mazurku, którym, który w latach dziewięćdziesiątych był świetnym dziennikarzem, dzisiaj troszeczkę spuścił z tonu. Do prawie każdego, każdego programu, gdziekolwiek jest, zaprasza panią posłankę Żukowską. A powiem panu, panie Mazurek, że jest taka postać, postać taki żołnierz amerykański, McGill się nazywa, i on też, też o, o paniach, o niektórych mówi, że są piękne, inteligentne, wspaniałe, jak się wysławiają, jako elokwentne. Tak samo mówi jak Jak pan o pani Żukowskiej, posłance, a jak już dostanie to, co dostanie, to już mówi o innej pani. Ciekawe, ciekawe, czy pan rozumie, że postępuje pan troszeczkę nie tak jak, jak osoba, którą ceniłem. Niestety troszeczkę głupio i coraz bardziej dennie słabo. Niech pan się za tą politykę już nie bierze i nie żąda tych prezencików od tych posłów, bo niestety, niestety troszeczkę pan spadł z tego piedestału politycznego i są od pana lepsi. To znaczy prawdopodobnie są, jeżeli w ogóle mamy jakichś porządnych dziennikarzy, a mamy, mamy przecież redaktora Klarenbacha, jeżeli dobrze powtórzyłem nazwisko, który jest teraz w telewizji Republika. To jest właśnie dziennikarz na bardzo wysokim poziomie i od niego czasem powinien pan się czegoś nauczyć. Oglądać zawsze w telewizji Republika o dziewiątej i wtedy pan się dużo, dużo dowie, jak wygląda prawdziwa praca prawdziwego dziennikarza. A nie faceta, który przeżywa kryzys wieku średniego. Ale również kryzys wieku średniego przeżywają członkowie komisji. I mówię to z bólem, szanowni państwo, serca, bo przecież bólem serca <laughs> dlatego, bo to z naszych podatków idzie na tych, na te osoby. Biorą za siedzenie w tych komisjach bardzo duże kwoty pieniędzy. I, szanowni państwo, robią naprawdę kiepską, słabą robotę. Jeszcze ktoś za to im płaci. No i ja bym im nie dał ani grosza, ale ja to ja, a państwo to państwo. Nie chciałbym jednak, szanowni państwo, kończyć jakimś negatywnym, opisującym, ale powiem tak. Jeżeli chcecie krytykować Zjednoczoną Prawicę, jeżeli chcecie być tymi symetrystami, tymi niezależnymi, to naprawdę pamiętajcie, że sami żyjecie pod szklanym sufitem. Jesteście obserwowani, oceniani. I w gruncie rzeczy Wasze słabości będą wykorzystywane przeciwko wam. Ponieważ no, taka jest współczesność. Nikt już nie jest samotną wyspą, <laughs> tym stołecznym, stołecznym dziennikarzem sportowym, jak to pana kolega mówi, panie M. I każdy w jakiejś grupie funkcjonuje. Rozumiem, że chcecie już wszyscy na siłę wspierać niektórych działaczy tej koalicji trzynastego grudnia. Chcecie, żeby premier tego rządu błyszczał na firmamencie, żeby został prezydentem Polski. Ale powiem tak, słabość tej polityki, słabość tego kandydata na prezydenta jest tak widoczna, a błędy przez niego popełniane są tak jaskrawe i przez jego ministrów, że szybko może odwrócić się to, na co wy liczycie. Szanowni Państwo, ważne są kwestie, które omawiamy. Musimy też pamiętać, że te kwestie, które omawiamy, mają kolosalne znaczenie dla naszego bezpieczeństwa. Jeżeli o tym będziemy pamiętać, jeżeli o tym nie zapomnimy, wszystko będzie w porządku. Ale jeżeli coś nam, powiem szczerze, odbije i zaczniemy politykować, jak, tak jak niektórzy dziennikarze, zamiast być obiektywnymi obserwatorami. Ja mówię tak, no napisz, napisz jakąś książkę, omów, przedstaw swoje racje, opublikuj, podyskutujemy. Napisz jakiś świetny artykuł, który będzie merytoryczny, który będzie miał podstawy metodologiczne, gdzie zastosujesz odpowiednie techniki badań i wtedy możemy dyskutować. Ale jeżeli, jeżeli obiektywny dziennikarz zaczyna o danej poli- polityczce czy polityku mówić, jaki to on jest no, po, wspaniały, przystojny, piękny, atrakcyjny, inteligentny, elokwentny, a wszyscy wiedzą, że jest zupełnie inaczej. Że jest zupełnie inaczej. I chociaż ten polityk czy polityczka nie są najgłupszymi z całego tego repertuaru, z całej tej menażerii, ale pomimo tego ktoś, kto tak promuje daną osobę, angażując się w jej jakieś kampanie, w jej nie wiem co dokładnie, to nie moja sprawa, no to niestety jest Możliwość, że będzie oskarżony o subiektywizm i brak dystansu. Brak dystansu i brak oceny merytorycznej. Tylko, no po prostu, no komuś się podoba, yy, podoba dziewczyna, kobieta, uważa ją, czy pan uważa taką osobę za atrakcyjną, no i cały czas próbuje się podlizać. To jest miałkie, słabe i całkowicie mija się z celem. Tak to nie prowadzi się dialogu, tak się nie ocenia przeciwników, czy też potencjalnych sojuszników. No ale to wasz wybór, państwo symetryści. Pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnym wydaniu.